Cześć, jesteśmy ze zwycięzcami meczu Beer Freaks kontra Mighty Kings, Konrad Tyński, Aka Kucyk oraz Olek Lipiec. Powiedzcie mi panowie, jak się czujecie po dzisiejszej wygranej? Może Kucyk, zaczniemy od ciebie.
Super, taki był plan i go zrealizowaliśmy w 100%.
Olek ci jakoś pomógł, czy tylko przeszkadzał?
Ani trochę, przeszkadzał cały czas.
Olek, jak Kucyk?
No, człowiek orkiestra, zbiórki, bloki, obrona, atak, wszystko, wszystko załatwia.
Skąd wzięliście tego strzelca Kubinę?
Przybłęda, no!
Przybłęda. Nie, ja powiem tylko, że prawdziwa forma Kubiny pokaże się w playoffach, bo wtedy się odpala MVP Kubina i wtedy jest prawdziwa forma.
Czy jest jakaś szansa na porażkę w sezonie zasadniczym z waszej strony?
Nie. No nie, nie ma szans. Jesteśmy nastawieni na wygraną i jak widać dążymy do celu.
Czyli waszym celem jest zwycięstwo na poziomie development, czy jakiś inny cel sobie obraliście w tym sezonie?
No, na ten sezon tak, potem wyższe cele.
Jakie są te wyższe cele?
A to nie wiem, jakie są ligi tam wyżej, ale zdobycie ich pewnie. I granie sobie razem.
Fajna ekipa wam się zebrała. Powiedzcie mi, jak udało się was tak naprawdę złożyć do kupy w cudzysłowie? Może Olek, sorry.
Wszystko zasługa Latosa i Knapa, którzy gdzieś tam nadzorowali ten projekt od początku. Wszyscy się w zasadzie znamy, część jest ludzi, którzy grali w Zabierzowie w trzeciej lidze, część znajomych z dawnych lat i tak po prostu było to zorganizowane, że razem do kupy i ruszyliśmy.
Jak się ten projekt wam podoba?
Super.
Dobra zabawa przede wszystkim, no dobrze, bo są wyniki, prawda? Potem zobaczymy, jak będą cięższe mecze, będą na styku, no to wtedy będziemy się zastanawiać i ewentualnie spinać bardziej.
Panowie, sobota, godzina prawie 17. Jaki plan na świętowanie?
Napić się.
Czego?
Trunków wysokoprocentowych pewnie.
Olku, podzielasz?
Ja to jakiś obiad, bo to jak wiadomo, 15 rozpoczęcie meczu, to bez obiadu to się nie da, więc też trzeba zjeść.
Czy nazwa zobowiązuje dzisiaj wieczorem, czy nie do końca? Nazwa waszej drużyny oczywiście.
Codziennie zobowiązuje.
Piwo jest pite, piwo jest pite.
Czyli lifestyle zachowany, tak?
Tak, oczywiście. <laughs>
Panowie, czego życzyć na nadchodzące mecze?
Zdrowia!
Zdrowia, formy strzeleckiej i dobrej zabawy w dalszym ciągu, no.
Żeby nie było, czy jeszcze coś od was?
Nie.
Czekamy na przeciwników.
Tak, bo jeszcze nie dojechali.
Dzięki wielkie i powodzonka.
Dzięki.